Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi drodzy, zaczynamy budowę. Niedawno budowaliśmy na kanale, może pamiętacie, teraz widzicie pewnie filmik, gdzie robiliśmy oczywiście domek na drzewie. Tym razem będzie to również dom na drzewie, przynajmniej tak jest to obiecane, nawet ogromny dom na drzewie, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeśli chodzi o pieniążki, mamy ponad dziewięć tysięcy, mamy jeszcze, widzę, mnożnik razy dwa tutaj e, włączony. Możemy na godzinę go jeszcze włączyć, więc jakby czemuż by nie, ja bardzo chętnie jestem za tym. Na początku mamy jakieś vipowskie rzeczy i zaczynamy od rzeczy za dwadzieścia dolarków. Więc robimy najpierw, widzę, rzeczy, które e, będą nam e, prowadziły do naszego domu tak naprawdę. Wszystko się pięknie, ładnie na bieżąco buduje, więc bardzo, bardzo fajnie. E, w tym przypadku nie działamy na konwejorach, tylko chyba czym więcej rzeczy zbudujemy, tym po prostu więcej będziemy dostawać. Kurde, na dole jest jakaś taka strefa, jakbym miał gotowanie jakieś robić. To są, to jest okno, dobra, to są drzwi, to są drzwi, dobra. <laughs> Oczywiście, że mogłem się pomylić, każdy mógłby się pomylić, prawda? No, prawda, że każdy mógłby się pomylić. Teraz tak, czy ja muszę wejść już do środka, żeby... Tak jest, proszę bardzo, okna, ściany i sufity. A jest, rzeczywiście, na górze wyskakuje, że zostało increase to dwadzieścia siedem, ale że o dwadzieścia siedem, nie do dwudziestu siedmiu, tak? Chyba... To przecież nie jestem pewien. Możliwe, możliwe, ale nie powiedziane. Dobra, kupujemy kolejne rzeczy, mamy jeszcze sześć tysięcy tak naprawdę. Możemy sobie to zrobić. Ja za bardzo tylko nie wiem, w którym miejscu czasami <laughs> mam być. Czy powinienem być w tym miejscu, czy powinienem być w innym miejscu. Tutaj czasami tak jakbym miał spaść, ale no dobra, już jest chyba wszystko. Chociaż nie, tam jeszcze jakiś element wystaje. Więc ewidentnie chciałbym jeszcze tamto zrobić. Jest dobra w tym momencie. Ten pokoik możemy zrobić. Cuda, cudawianki, piękne rzeczy. Pięknie, dobrze jest. Teraz czterysta siedemdziesiąt trzy, py, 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 pięćset i... Chwila, to są opony? Nie, to nie są chyba... W sensie wyglądają jak opony. Nie wiem, co miałbym, miałby opony robić na domku na drzewie, ale jakby no, nie będę tutaj negował nic, nie? Dobra, a na dole mamy czterdzieści pięć na sekundę. Dobra, jestem po prostu ślepy. Ja po prostu nie zauważam tego typu rzeczy. A co to jest za wykrzyknik? A to są kody, dobrze. W takim razie nie byłem pewien, od, od czego jest... Tak, czyli za każdą kolejną rzecz kupioną dostajemy plus jeden. A tu nic nie ma. Okej, to po prostu mogę sobie tam schować jakieś rzeczy. I co tu się zbuduje? A, to pewnie taras będzie taki widokowy. Nie? Tylko... A, kolejne pomieszczenie jednak, przepraszam, pomyliłem się troszeczkę. Jest oświetlenie w końcu jakieś. O, to mi się bardzo podoba. Powiem wam, że strasznie daje mi vibe takiej survivalowej gry, nie wiem czemu. Tak mi się po prostu wydaje. Chwila, czy ja muszę już wyjść teraz? Tak jest, teraz tu coś budujemy. Yy, I na górę już? Chyba na górę już, moi drodzy. Nie wiem, ile pięter to będzie miało. O, możemy kupić jakieś pieniądze tak naprawdę. Chwila, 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 spokojnie, dobrze, rozumiem, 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 rozumiem. Kro, spokojnie. Muszę po prostu zastanowić się nad moim wydatkiem, ile, ile potrzebuję. Myślę, że możemy kupić te sto sześćdziesiąt za sto pięćdziesiąt robuxów obecnie. Myślę, że chyba więcej nie potrzeba.
Więc na razie weźmy to, wiadomo, będziemy z czasem jeszcze sobie tam zbierać pieniądze. Tam jest obecnie chyba jedenaście tysięcy. Więc lecimy sobie z tym. Dobra, sześćdziesiąt jeden, pięknie. Wiadomo, tylko teraz już wszystko będzie kosztowało po tysiaku. Już nie będzie to takie wszystko taniutkie, jakby się mogło wydawać. Na razie piękny tarasik, piękne okna. Co prawda nie wiem, czemu tak mało tych okien czasami miejscami. A bo lampy będą, dobrze, dobrze. Wszystko. A! Spadłem! Chwila, jak mam ku-, jak mam kupić piętro w tym momencie, skoro spadam? To jest troszeczkę... A, tutaj najpierw. I aha, dobrze, czyli cały czas robimy zewnętrzne. Czy ja tu w ogóle jestem w stanie wejść? Nie, tu nie jestem akurat w stanie wejść. No i teraz zbuduję mi platformę w środku? Nie? Yy, a jak mam... <laughs> Ledwo, ledwo. Myślałem, że spadnę z tego przycisku, ale okej, udało się. Wszystko jest dobrze, wszystko jest odpowiednio. Bardzo ładnie. No, dużo tych rzeczy w sumie jest do budowania tak naprawdę. Co tam jest? Nie wiem, co tam jest. Ale nie jest to super ważne. Na razie robimy bardzo dużo ścian, bardzo dużo pomieszczeń, które są oczywiście bardzo ważne. Prywatne jeziorko w ogóle mamy tak naprawdę. Już cztery tysiące płacimy za jedną rzecz. O kurcze. A tu jest nasza kuchnia. Ja myślałem, że tam na dole będzie taka strefa kuchenna, bo właśnie widziałem te, e, wszystkie warzywa i tak dalej. Ale tutaj, no kurde, na, na wyposażenie kuchni idzie zawsze dużo pieniędzy, ale nie spodziewałem się, że aż tyle. O, ściana. Tu by się ewidentnie przydała ściana i okno. <laughs> Właśnie chciałem powiedzieć. Nie mamy już pieniędzy, skończyłem. O, już możemy kupić trzysta osiemdziesiąt za to same pieniądze. Ale tutaj uzbieraliśmy jeszcze nieco. Czyli rozumiem, że zanim zacząłem tą budowę, to spałem sobie w tym tutaj namiocie. No dobra, niech będzie w takim razie. Eee, pięćdziesiąt tysięcy mamy. Ej, to nie jest naprawdę malutko. To możemy bardzo fajnie tutaj coś podziałać. Touch to join friends, tam są rebirthy. Właśnie, bo ja tu widziałem, że jest taka opcja. A, i tu jest napisane, ile zbudowaliśmy. Czyli jak tu mamy dwadzieścia pięć procent, a jest napisane trzydzieści pięć procent zbudowaliśmy. Jeszcze chciałem zobaczyć, co to za skrzydełko jest. Aha, to są po prostu rzeczy do kupienia tak naprawdę. Jakieś M V P i inne rzeczy. Na razie okno by się przydało. A nie, chyba... Dobra, jednak okno. <laughs> Kominek jest! Co prawda nie wiem, czemu tak nisko wszystko i się ten dom nie spali, ale niech będzie. Jest, jest dobrze, jest naprawdę okej. Już sześć tysięcy płacimy za jedno. No, no, powiem wam, że jest. A jest, jeszcze jest auto purchase. W sensie, że co, że samo mi kupuje, jak mam pieniądze? Tak mam to rozumieć? Dobra, to zróbmy jeszcze to za yy, pięćset tysięcy. Myślę, że to będzie dobra inwestycja, przynajmniej z pięćdziesiąt rzeczy powinniśmy być w stanie kupić. Dobra, jest. Proszę bardzo, budujemy i kupujemy. Czy ja mogę tu w ogóle usiąść? Nie mogę. Mógłbym kawałeczek pizzy, chociaż tak minimalnie troszeczkę wziąć. Mam ochotę sobie zjeść, nie wiem jak wy. Znaczy tak zazwyczaj jest, nie? Jak ktoś narobi ochoty, to się po prostu chce zjeść. O, to będzie moja sypialnia na bank. A dobra, jednak nieważne, to jest łazienka. <laughs> To jest łazienka, nie moja sypialnia. W sensie mógłbym tu zasnąć, jakbym tu... O, okej. Dobra, no nie mogę tak do końca i tu trochę nie jest dociągnięte. Ale nie będę się czepiał, ale mogłaby to być moja sypialnia, zgadzam się z tym. Dobra, jest kosz na ubrania. Czy ja będę miał psiaka, zwierzaka jakiegoś? O kurde. Dobra, teraz robimy wojnę. Uwaga, wojna w komentarzach. Koty czy psy?
Od, jakby walka od stuleci, czy koty, czy psy. Tak jak kiedyś były walki dinozaurów, mięsożerne i roślinożerne, tak teraz mamy koty versus psy. Chwila, to taka kanapa wielka jest. Jezus. Tak, tak, tak rozkładam sobie kanapę, jak telewizor oglądam. <laughs> W sensie oglądam telewizor. <laughs> Zabrzmiało, jakbym po prostu się kładł, żeby obejrzeć sam telewizor, <laughs> a nie rzeczy na nim. No dobra, może tak być. Może tu będzie moja jakaś duża sypialnia tak naprawdę. Tu jest okno. Dobra, to czego ta podziałka? Co? Szafa. Nie, to są półki. O, jest moje łóżko, dobra. Co prawda nie wiem, po co te rośliny trochę, ale... O, i tu mam jeszcze wejście na górę. Kiedyś strasznie mi się podobał motyw yy, robienia... O, to już dach zaczynamy powoli robić. Nice! To ile mamy procent? Już z pięćdziesiąt? pięćdziesiąt sześć. Strasznie mi się podobał motyw kiedyś robienia łóżka pod, a na górze robię... Przepraszam. Chwila, dobrze mówię? Nie, źle mówię, na odwrót. Na górze jak było łóżko, a na dole jak było biurko. Strasznie mi się podobał ten motyw. Bardzo dobry e, sposób na oszczędzenie miejsca w pokoju. Kiedyś bardzo chciałem, ale niestety nie dostałem. sto dwadzieścia trzy tysiące mamy. Dziękuję serdecznie w takim razie. Niech to się uzbiera. A ja w międzyczasie... Ej, no ten domek zaczyna wyglądać naprawdę fajnie. Naprawdę, kozak. Dobra, czy ja tutaj... Nie, tu nie jestem w stanie nic zrobić. Czyli na górę, tak? Tak, na górkę. dziewiętnaście tysięcy. No dobra, z dachu się nie śmieję, bo sam obecnie przy swoim remoncie obecnie robię dachy. Kosztuje on dużo za dużo, nie powinien tyle kosztować, ale dobra, nieważne, nie będziemy gadać o tych tematach, bo to nie ma co. Teraz, a tu obok łóżka. <laughs> A, uzupełniam po prostu rzeczy na łóżkach. I teraz już milion można byłoby kupić. Chwila, co tam było jeszcze? Co to były zapasy? View passes. A, tu są jeszcze jakieś rzeczy. Dobra, no to na razie nas aż tak mocno nie jara. E, ile zrobiliśmy procent? sześćdziesiąt? pięćdziesiąt osiem, czyli tak troszeczkę bym powiedział, bo jeszcze troszeczkę nam brakuje. Mamy pięćdziesiąt siedem tysięcy, no to nie jest zbyt dużo. Ja poczekam, aż to się uzbiera przynajmniej z trzysta, żeby cokolwiek zrobić sensownego, bo, bo tak to to się nie opłaca tego nawet budować. Dobra, udało mi się uzbierać nawet czterysta tysięcy, jakby nie patrzeć. Uff, powiem wam, że musiałem odejść na chwilę od komputera. Mogłem się trochę zmęczyć. Chwila. Tą, tą, tą stroną, tą stroną, tą stroną. Tu będzie coś. Nie ma. Na górze? Eee, na górze, na górze byliśmy, już pamiętam, piętro wyżej. <laughs> Haha, tu robiliśmy, dobra, jest zrobione. Teraz szafka. Nie wiem, czy miałbym trzymać śrubokręt i klucz obok swojego łóżka, ale nie będę się kłócił, ok? Też nie wiem, czemu tu jest dziura, w sensie to byłoby logiczniej, żeby to, no, <laughs> troszeczkę to zamknąć. Teraz w którym kierunku ja mam się udać, to jest moje pytanie, bo jakby... Hmm. Tutaj nie. Tutaj nie. O, to wygląda jak drzwi.
A, dobra, czyli tutaj trafiłem. O, i z powrotem do <laughs> środka. Tak naprawdę, niech będzie. Są barierki. Dobra, jak już są barierki, to już jest, już jest zdecydowanie łatwiej, ale tu mielibyśmy szerokie przejście, a tak to mamy takie wąskie. Ja się bawię w architekta wnętrz trochę, widzę. Dobrze. Szkoda, że najpierw nie mamy ściana, dopiero potem nie robimy tego. Znowu balkon. Balkon! Oh yeah! Proszę bardzo, trzysta pięćdziesiąt już dostajemy na sekundę, dwadzieścia trzy tysiące i od razu coś kupiłem. Chyba kupiłem od razu stół i od razu krzesła. Więc idziemy po trochę e, hajsiku. E, jeśli chodzi o nasz progres, sześćdziesiąt cztery procent. sto tysięcy nie starczy na zbyt wiele, no bo nie oszukujmy się, ale no musicie przyznać, że teraz zaczyna to naprawdę bardzo ładnie wyglądać. Tam jeszcze tam chyba brakuje tylko dachu trochę, no i ogólnie tu z całym przodem nam brakuje dachu, ale zaczyna to już jakoś wyglądać fajnie. Zaczyna to naprawdę bardzo fajnie wyglądać. I liczę, że będzie to fajnie wyglądało, szczególnie z tym oświetleniem całym. Oj, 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 ja uwielbiam takie tajkuny. Dobrze, e, teraz prze... <laughs> No mówiłem, że to byłoby lepsze to przejście. Teraz muszę iść tu dookoła za każdym razem. dwadzieścia cztery, dobra, dywanik kupiłem. Tutaj już chyba nie mamy nic do kupienia. Teraz mamy tutaj kolejne pięterko. A co to jest? Ha. Okej. Czy to jest jakaś po prostu jedna z belek? A czemu to wszystko tak tutaj wystaje? Czy ja tutaj też będę coś budował? O, to jest bardzo dobre pytanie w chwili obecnej. dwadzieścia cztery i dwadzieścia cztery. Tak, czyli ja kolejne dachy tu robię. Oj, mógłbym kupić kolejne tutaj. Dobra, no teraz muszę już kupić milion, bo <laughs> inaczej nie będzie to sensu żadnego. Zróbmy to, zróbmy to. Też po to przychodzicie, jakby nie patrzeć na te tajkuny, żeby yy, raz na jakiś czas sobie robimy właśnie te tajkuny, ale robimy to właśnie po to, żebyście wy nie musieli wydawać robuxów, żebyście nie musieli tracić nie wiadomo ile czasu, a żebyście mogli zobaczyć właśnie, jak ten tajkun wygląda. Czyli tu będzie taki otwarty, taki otwarty tarasik będzie. Za laptopa dwadzieścia siedem tysięcy. Drogo, drogo muszę przyznać, jak za takiego laptopa. Może to jakiś gamingowy, kurde. Yy, o, tu teraz na... A! Spadłem. <laughs> Eee, ale ze mnie parkurowiec, kurde. Dobra, teraz tu. A, kupiliśmy okno. Dobrze, i teraz Krystian musi się zastanowić, gdzie może być kolejny etap jego budowy. Czy gdzieś tu na zewnątrz? Nie. Ha! Teraz będzie zastanawianie się, gdzie jest kolejny etap. Gdzie powinienem teraz pójść? Może gdzieś na zewnątrz? Może na dół? Może tutaj? Nie? Ha? Nie widzę kolejnego etapu. Halo? Halo? To nie tu? Gdzie ja powinienem być w tym momencie? O, tam na balkonie. Dobra, dobra, widziałem, widziałem, widziałem. Na balkonie jest. Tu na balkonie. Chwila, czy ja przecież...
No tak, przecież mogę klikać, gdzie są kolejne. <laughs> Jeśli nie widzę. Dobra, to tu też jest jeszcze dużo rzeczy do kupienia. Teraz gdzie? Teraz na dół, dobra. To mogę sobie z tego korzystać jak najbardziej. Nie wiem, dlaczego dół wyposażamy tak późno, szczerze mówiąc, no ale może ja się po prostu nie znam. Z tyłu tu też będzie laptop? Nie, tu będzie akurat okno. Dobrze, kolejne. Wejście na górę. Możemy też dół zrobić tak naprawdę. Możemy zrobić okna. O kurde, jakie wielkie to okno. Tu, a, już nie mamy pieniędzy. <laughs> Szybko kończą nam się fundusze. Teraz trzydzieści tysięcy dosłownie naraz. I do widzenia, nie mamy nic więcej do roboty. dwieście pięćdziesiąt się uzbierało tylko, tak naprawdę. No bo za to kupimy tam sześć rzeczy pewnie i na, na nic więcej nam nie starczy. Mm, progres to siedemdziesiąt siedem procent. Dobrze, w takim razie najpierw skończmy dół, żeby potem móc robić górę. Dobrze, to jest kolejny taras. I to jest kolejne oko. Aha, to jest taki zimowy jakby taras, powiedzmy. Zimowy ogród, to się bardziej zimowy ogród określa. Niech będzie. A sufitu nie będzie? Czy sufitem będzie po prostu dach? Bo tak mam chyba rozumieć. Chyba tak to będzie... A nie, tu jest teraz do kupienia. Znowu muszę poczekać troszeczkę na pieniądze, więc poczekamy i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo co tu jest? Aha. A, i tu jest jeszcze, że mogę kasę kupować. Dobra, na razie to... Na razie to nie jest jakoś wybitnie ważne. Na razie to robimy to. Szkoda, że nie mogę sobie rybić... Y, rybić? Co chciałem powiedzieć? Rybić? Nie, nie mogę sobie łowić, <laughs> oczywiście. Nie mogę sobie łowić, żeby zarobić więcej. Dobrze, w takim razie kupujemy to. Tak, i tutaj jest o, o, rzeczywiście na zewnątrz. Tutaj jest e, to przykrycie całe. Tu zakładam, będziemy jeszcze rośliny kupować i inne rzeczy. Tu jest to całe drzewo i tu jeszcze na górze mamy pie... Nie, chwila. Tu nie ma do kupienia elementu? Wydawało mi się, że to był do kupienia element. Czyli nie? Czyli tak naprawdę cały czas budujemy teraz dół. No dobra, no to budujmy dół. No dobra, w takim razie jak mamy już bańkę całą, to możemy pójść i coś pobudować. osiemdziesiąt procent budowy, więc całkiem sporo, jeśli chodzi o to. Teraz skręcamy w prawo i wypełniamy nasz ogród zimowy. O, posiedziałem sobie w takim, szczerze mówiąc. Bardzo bym sobie w takim posiedział. Nie w lato, bo za ciepło, ale wieczorami? W sumie czemu nie? O, tu jeszcze coś do zbudowania było. Lampki i oświetlenie. To jest też najważniejsze w sumie w tym. Eee, I teraz na górę, dobra, czyli dobrze się domyślałem, że kolejna będzie góra jednak. Eee, czy to całe będzie, czy tylko to za-, będziemy zabudowywać? Tu jest wyjście, tak, czyli tu będzie swego rodzaju pewnie taras. W sensie nie wiem, czy to jest idealnie przemyślane, szczerze mówiąc, bo jeśli wyjdę tu i będę tu chodził butami, to będę to brudził? W sensie logiczne chyba? Gdzie teraz? Tu? Dobra, sześćdziesiąt tysięcy. Dobra, czyli to będzie całe, kolejne sześćdziesiąt tysięcy. O kurde, nie mam tyle. A zbudowaliśmy całe siedem procent. <laughs> Nie jest to jakoś wybitnie dużo, szczerze mówiąc. Ale wybudowaliśmy sześć procent. Yy, siedem procent. siedem procent? siedem procent. Może będzie nawet osiem procent zaraz, jeśli chodzi o to. Jeszcze trochę nam zostanie do, do końca, jak się tylko nauczę skakać, szczerze. Chociaż ja mogę to nauką?
A kurde, dało radę, proszę bardzo. Cyk, cyk i zrobione. I tu kolejny za sześćdziesiąt trzy tysiące. Nie stać mnie. Co, co tu w ogóle ma być? To będzie jakaś drabina? Już widzę, że to się całe takie przytrzymuje na tym jednym patyku. Mhm. Coś mi się, szczerze mówiąc, nie wydaje. osiemdziesiąt siedem procent dalej. To powiem wam, że jeszcze trochę rzeczy jest tu do zbudowania. Czyli znowu będziemy musieli poczekać pewnie na kolejną bańkę, żeby zbudować cokolwiek e, więcej. W sensie, żeby mieć cokolwiek więcej, żeby zrobić cokolwiek więcej. W sensie oba. Jakby nie patrzeć, to obie te rzeczy pasują jak najbardziej do tego wszystkiego. Uwaga. <laughs> No nie! Dlaczego czułem, że tym razem nie trafię? Ale się musiałem, kurde, wygłupić. Dobra, tym razem się uda. Nice, dobrze. Tym razem dobrze skoczyłem, tym razem jest ok. Puf. I puf. Lampka. Najdroższa lampka w moim życiu. sześćdziesiąt tysięcy na lampę. Dobra, tu będzie na pewno jakieś zejście. O, to nie! Tu już widzę, że jest krzywo obok się. Ajajaj. Dobra, czekamy na te pieniądze. No dobra, kolejny milion tak naprawdę i osiemdziesiąt osiem procent. Ha, dobra, jest, proszę bardzo. Zobaczmy w takim razie, co tutaj będzie. Most! O, tego się nie spodziewałem, bo tu nie było drzewa. Tylko chwila, tu będzie wisząca platforma, jak mam to rozumieć? Czy my po prostu wybudujemy drzewo w pewnym momencie? Bo jakby na to mi na razie wygląda. No dobra, kupujmy na razie i zobaczmy, bo widzę, że pieniądze uciekają nam bardzo, bardzo szybko tak naprawdę. Kupiliśmy kilka rzeczy i już ich tak naprawdę nie ma. Dobra, kupiliśmy drzewo. Ewidentnie kupiliśmy drzewo tak naprawdę. Czy kolejna rzecz jest gdzieś tu? Nie! Czyli zbudowaliśmy taki domek na drzewie, w sensie akurat wygląda dosyć dziwnie jak dla mnie, bo został tylko pień i cała reszta, nie ma żadnych liści ani niczego, no ale no okej. To domek na drzewie, no można powiedzieć, że to w sumie jest domek na drzewie, więc no nie ma się co czepiać. A tu jest kolejny domek na drzewie. Okej, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. E, dziewięćdziesiąt trzy procent. <laughs> Coraz więcej pieniędzy i coraz mniej robimy realnie, jeśli patrząc na to. sto siedemdziesiąt, dwieście czterdzieści mamy to. Stawiam, że trzy rzeczy kupimy. Za to aż trzy rzeczy. Dobra, zobaczmy w takim razie. Ile to kosztuje? siedemdziesiąt tysięcy. No to będą trzy rzeczy. Raz, dwa, trzy. <laughs> Nie mamy już na nic więcej. I mamy chociaż dziewięćdziesiąt cztery procent. No to powiem wam, nie jest tak źle. Pozostały milion może nam starczy, czyli realnie dom już chyba skończyliśmy. Tamten domek skończyliśmy i to będzie ostatnia rzecz, ostatni dodatek, yy, który będzie. Może to będzie domek dla gości. Może to będzie domek dla gości. Stricte tutaj sobie pójdziemy tędy, spędzimy sobie miło czas przy kuchni, w salonie, przy jedzeniu, a potem po wszystkim mogą pójść tu na górę i tam do siebie, do domku dla gości. Ale to zobaczymy pewnie niedługo. No dobra, jeden przecinek dwa miliona. Idziemy to sobie teraz do tego ostatniego, mi się wydaje, miejsca, gdzie powinniśmy być w stanie zrobić cokolwiek. No to mając już tyle pieniędzy, jesteśmy w stanie kupić troszeczkę rzeczy, czyli jest to swego rodzaju, chociaż może bardziej jak kaplica wygląda.
Szczerze mówiąc, troszeczkę wygląda jak kaplica, w sensie... Nie, gdzie mam teraz iść? A to już tyle! O, okej. To jestem lekko zdziwiony. Myślałem, że będziemy to wszystko tutaj e, uzupełniać, wypełniać, co tylko. Nie, to nie było na dole. Gdzie? Tutaj? O kurde, no dobra, co tu będzie? <laughs> Buda dla psa. Dobra, tego się nie spodziewałem. O kurde, to jest też jakaś duża rzecz. Kwiatki. O, już ładniej, już fajniej. Dobra, czy... Chwila, nie wiem, wygląda jak pole do strzelania z łuku. He? Ale co to ma? To ma być po prostu ogród z jakimś jeziorkiem? Nie, a to pola mają być. Takie do uprawiania, dobra. Wszystko jasne. I co teraz mam do kupienia? Po co mam tu przyjść? Zebrać pieniądze? Czyli skończyliśmy? Nie, jest dziewięćdziesiąt dziewięć. O, aha, bo mam przyjść, bo nie mam pieniędzy. Dobra, czyli gra jest na tyle inteligentna, żeby mi to pokazać, okej. Bum. O, i kupiliśmy chyba osobne drzewa. Nie ma już. <laughs> Haha, skończyliśmy, moi drodzy. Wygląda to naprawdę, naprawdę pięknie. Także tutaj zakończymy. Ja dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!